Uwaga, na filmie są głośne dźwięki.
Ej, to ja miałem mówić i czemu moja broń gada?
Nie wiem, ale na pewno wiem, że ciebie tu nie powinno być i to ja powinienem tu mówić.
Co masz na myśli? Uwaga, na filmie są głośne dźwięki.
Co jest? Gdzie ja jestem? Muszę się stąd wydostać jak najszybciej. O nie, chyba tutaj spadnę, ale muszę jakoś spróbować tam wejść. Co jest? Co tutaj robi to jedno pomieszczenie? Nieważne, ale nadal jestem gdzieś tam wysoko. Może tutaj gdzieś jest wyjście?
Czyli to oznacza, że wylosowała okropna.
Dzieci to SyLvIaAa. Ok, ok, nie mogę udawać, że nie żyję.
Więc co zamierzacie niby zrobić?
Hihihi, to twój koniec, SyLvIa.
Dlaczego mi nikt nic nie zrobił? Czemu mnie nie zabiliście? Przecież mnie pokonaliście.
Nie chcemy się zabić.
Ej, Krystian, co ty zrobiłeś?
A weź mnie zostawmy, po co mamy zabijać XD? Więc spotkamy się może później, kiedy będziecie chcieli.
No i co ty, debilu, narobiłeś? Przez ciebie punktów nie dostaliśmy.
Ale to nie ma żadnych punktów.
Ale są!
To ja wracam bez ciebie, no.
Że co?
Okej, a potem to było tak, że przylazł burak i... Natan, czy ty pomyliłeś pokoje, czy co?
Nie pomyliłem.
To po co tutaj przyszedłeś?
No bo chciałem się pochwalić, że po walce z Sylwią dostałem piorunem, ale za to Sylwia została oszczędzona i powiedziała, że jak chcemy, to możemy się z nią spotkać. Ho, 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 ho.
I to jest powód do chwalenia, że dostałeś piorunek?
Tak, i teraz wracam do mojego pokoju posłuchać fajnej muzyki.
Dziwne to było.
Natan, co ty robiłeś przez taki długi czas?
Myślałem o Skibidi Toilet podczas powrotu do naszego pokoju, a szczególnie o Tytanie Naukowcu i Zimenie.
Zaraz, kto to jest Tytan Nabukowiec i Zimę? A czy to jest... Dobra, jedziemy spać, bo już jest późno. O 1:00 w nocy.
Ale nuda, a miałem włączyć muzykę, dobra, włączam zarąbistą muzykę.
Natan, czemu słuchasz tak głośno muzyki? Przecież wszyscy to słyszą. Natan, co ty tak głośno słuchasz muzyki?